Aby wygrać mecz, musisz wygrać dwa sety po co najmniej sześć gemów. To win a match, you must win two sets of at least six games. Aby wygrać gem, musisz zdobyć co najmniej cztery punkty i utrzymać przewagę co najmniej dwóch punktów. To win the game, you must score at least four points and maintain a lead of at least two points. Dopóki gracz nie zdobędzie punktu, wynik zero nazywany jest love.
Fifteen love.
Until a player scores a point, a score zero is called love.
Fifteen love.
Wynik serwującego jest wywoływany pierwszy. The server score is called first.
Fifteen all.
Pierwszy zdobyty punkt to piętnaście punktów, drugi trzydzieści, trzeci czterdzieści, a czwarty wygrywa gema. The first point score is fifteen points, the second is thirty, the third forty and the fourth wins the game. Jeśli obaj gracze osiągną czterdzieści punktów, wynik nazywa się równowagą. If both players reach forty points, the score is called deuce. Następny punkt nazywa się przewagą, a kolejny wygrywa gema.
Advantage Miss
The next point is called an advantage and another one wins the game. Jeśli kolejny punkt nie zostanie zdobyty zaraz po uzyskaniu przewagi, wynik wraca do równowagi. If another point is not scored immediately after gaining the advantage, the score reverts to deuce. Aby wygrać seta, musisz wygrać sześć gemów i mieć przewagę co najmniej dwóch gemów. To win a set, you must win six games and have a lead of at least two games. Gdy obaj gracze osiągną sześć gemów, mogą rozpocząć tiebreak, dogrywkę. When both players reach six games, they can begin a tiebreak. W ostatnim secie meczu mogą oni albo zakończyć go dogrywką, albo kontynuować grę, aż jeden z zawodników uzyska dwugemową przewagę. In the final set of a match, they can either end it in a tiebreak or continue playing until one player gains a two-game lead. Zawodnik, który serwował ostatni, rozpoczyna tiebreak, serwując tylko jeden punkt z prawej strony. The player who served last starts the tiebreak by serving only one point from the right side. Następnie przeciwnik serwuje dwa punkty, zaczynając od lewej. The opponent then serves two points starting from the left. Zawodnicy zmieniają serwis co dwa punkty. Players change serve every two points. I zmieniają strony co sześć punktów. And they change ends every six points. Pierwszy zawodnik, który zdobędzie co najmniej siedem punktów, z przewagą co najmniej dwóch punktów, wygrywa dogrywkę. The first player to score at least seven points with a lead of at least two points wins the tiebreak. Zasady muszą zostać uzgodnione przed rozpoczęciem meczu. The rules must be agreed before the match begins.